First bottle of Climax Moonshine to be opened in Warsaw.
Oto pierwsza butelka Climax Moonshine otwarta w Warszawie.
I hope this is going to lead to all of Europe. It's about all the years of hard work that I put into this, and also my dad put all his hard work into making this recipe, and I just took it that much farther.
Mam nadzieję, że to otworzy mi drogę do Europy. Tu chodzi o lata mojej ciężkiej pracy oraz wysiłku, który mój tata włożył w dopracowanie tej receptury. Ale po tej stronie globu atrakcyjność bimbru Tima i jego ojca może pozostać niezauważona.
Hey, you want some moonshine?
Trochę bimbru? Może później. W porządku.
Maybe later, huh? Okay. Ready?
Nie?
No? No?
In Europe or in Poland, they don't make corn.
W Europie i w Polsce nie robi się alkoholu z kukurydzy.
Yeah. Ready?
Gotowi?
No?
Nie.
You know, we got a whole lot of states in the United States we trying to provide moonshine to.
W Ameryce zaopatrujemy wiele stanów.
And it's only Chuck there and a few extra workers there, and a lot of things is going on.
Pracuje przy tym tylko Chuck i kilku pracowników, więc sporo się dzieje.
Deal or no deal, I got to get back home and see what's going on with Chuck at the distillery.
Co by się nie stało, muszę wracać i im pomóc.
I've only got 48 hours.
Mam tylko 48 godzin.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Chodźcie.
See, you take this off and make me.
Powinniście się rozebrać, jak ja.
See? Yeah.
Bardzo dobre.
Bardzo dobrze. Okay. Very good. Very good. So dobrze is good.
Świetnie, mówią, że jest dobrze albo bardzo dobrze.
Bardzo dobrze is very good. Okay.
Kiedy mówią bardzo dobrze, stawiam kreskę.
So when we have bardzo dobrze, which very good, then we pick mark. Good, good.
Dobre.
Okay, so I put another mark down.
Kolejna kreska.
Thank you.
Dzięki.
<laughs> We're getting lots of bardzo dobrze, but I
Ciągle słyszę bardzo dobrze.